Przyroda, przyroda, przyroda. Codziennie mamy koncerty ptaków. Zresztą teraz nawet słychać. Jak ludzie przyjeżdżają, dopiero tutaj odpoczywają. A jeżeli chodzi o uchodźców, widziałem tylko dwóch. Najprawdopodobniej ojca i syna. Mam bardzo pozytywny stosunek.
Nie wiem, nie powiem, ja tam się tym nie interesuję. <laughs> Nie, to aby sobie dobrze było, a reszta jak to idą, to idą, i nie idą, to nie.
Jak wchodzi człowiek na peron i nikogo innego z naszych nie ma i stoi taka grupka ludzi, tych uchodźców, to jednak jest obawa, idzie serce w pięty, bo nie wiadomo, jaka reakcja, z jakimi ktoś zamiarami. Ale jakoś dzięki Bogu doczekałam pociągu, do domu przyjechałam.
Mówią, że są nawet między tymi imigrantami, co przychodzą, i terroryści. No to my tak słuchamy. No wiadomo, obawiamy się.
A czego tu się obawiać? Kogo się obawiać? Przestanie pan głupoty. Wilk tutaj lato, to człowiek może bardziej się będzie bał. A ludzi? Oni i tak idą. To, co się ogląda w telewizji, to jest na pewno dużo oszustwa.
To propaganda, że tutaj naprawdę jest tak źle, że tutaj w ogóle jest u nas nie wiadomo co. Mówili, że o, gromada uchodźców chodzą tam i z powrotem. Żadnego nie widziałam tego uchodźcy. Widać wszyściutko, ten mur, to wszystko. Ale teraz to nikt nie zwraca uwagi na to. Już się przyzwyczaili ludzie. Tutaj zresztą pan się przekonał. Cisza, spokój. Normalnie.
No dla mnie nikt nie przeszkadza. Widzę, że jeździ Straż Graniczna wieczorem, o północy. Nic, nikogo ja nie widzę. Żadnego uchodźca nie widziałam. No poważnie nie widziałam. Blisko żyjemy granicy, to fakt, ale ja nikogo nie widziałam. Tylko w telewizji oglądam, to słyszę, że tego sita Mateusza ugodzili nożem, a kto ugodził? Bo wie pani co słyszałam w telewizji, że oni w Niemczech ubiegłego roku, co oni robili, a we Włoszech co robili? Przyjęci byli emigranci, kobiet gwałcili. Oni nie jadą w celu zarobkowym. No ja rozumiem, że wojna, trudna sytuacja. No,
No ale myśli pani, że tym ludziom trzeba pomagać?
kto, jakim uchodźcom?
No tym tak.
Nie, nie. Dlatego, że nie. Jak ja słyszę w telewizji, bo oglądam non-stop, ja się zamykam. W zimie to już drzewa nanoszę, już 16, gdzie tam 16 wcześniej, zamykam się i koniec. A wie pani, sama mieszkam a tu na tym zakręcie. A wie pani, kto z jakim zamiarem idzie? Ale ja nie widziałam żadnego uchodźcy.
Dzień dobry. Wypielęgnowany widzę ogród, trawka pięknie przycięta.
To jest cała moja agroturystyka.
Parking jest pusty, nie ma nikogo, to znaczy, że jeszcze nie sezon, czy...
Nie, to znaczy na co dzień turystów teraz nie mamy. Wcześniej to owszem byli. W tym roku ja już nie liczę na żadnych turystów. Chyba że ktoś tam spontanicznie się pojawi.
Ile my tutaj mamy do granicy od pana działki mniej więcej?
5-6 kilometrów.
No to jest spory kawałek mimo wszystko. To nie jest przy samym płocie, przy samych zasiekach.
Nie, turyści nie chcą jechać, boją się jechać w ogóle. Słuchają radia, oglądają telewizję, te media po prostu straszą. A jeżeli chodzi o uchodźców, w swoim życiu widziałem tylko dwóch. Jak Straż Graniczna trzymała rok temu. A tak to więcej nikogo nie widziałem i mamy spokój. Czasami gdzieś tam ktoś widział tych uchodźców, ewentualnie były ślady, że byli na podwórku. Nikt nikomu niczego złego nie zrobił. Tyle przekroczeń i nie słyszałem, żeby gdziekolwiek cokolwiek czy podpalili, czy ukradli, czy zjedli, czy się włamali. Gdyby to na przykład my, Polacy, czy ktoś inny by musiał być na ich miejscu, to podejrzewam, że zachowywalibyśmy się znacznie gorzej niż oni.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Znajdujemy się w Wólce Terechowskiej. Jestem sołtysową. Jesteśmy praktycznie 800 metrów. Za lasem mamy już granicę. Jak na razie do tej pory to jest spokojnie. Jeździ wojsko cały czas, bezpieczniej. Nie ma co mówić, bo przedtem było naprawdę źle. Stacjonowało tutaj wojsko koło klubu. Przychodzili ci uchodźcy do domu, mąż odprowadzał pod klub. Przez 3 miesiące wojsko stacjonowało. I przyszli do nas do domu, mąż coś tam do nich powiedział, czy pić chcieli. Zamknął drzwi, dzwoni na Straż Graniczną, są uchodźcy na podwórku. Nie wiem, czy rzeczywiście nie mieli samochodu, czy to było tylko takie zlekceważenie. Proszę odprowadzić pod klub. 5 chłopa, mąż sam jeden. No to było tragiczne. No, zaprowadził mąż pod klub, zabrali ich i wszystko. Od tamtej pory mamy spokój. Dopóki muru nie było, to był taki troszkę strach, obawa. Ale teraz jak mur jest, no chociaż dla nich tam to im nie przeszkadza, tak? Oni mają swoje sposoby. Jak chcą przejść, to sobie przejdą. Ale myślę, że żeby aż tak tragicznie to wyglądało, o wojsko straż pojechała. To nie. W telewizji może to troszeczkę wyolbrzymiają na zapas, żeby człowiek troszeczkę poczuł się taki bardziej bojaźliwy. No cóż, my tutaj stabilnie żyjemy.
Na 2 kg 36 jajek wychodzi. Pasuje albo więcej czasami wychodzi.
To pani na kilogramy jajka sprzedaje?
Tak, tak.
To ja pierwszy raz słyszę, że można jajka na kilogramy.
To dlaczego? To zaczekać, proszę, ja zaraz przyniosę. Tu jest spokojnie. Tylko że no teraz wojsko na okrągło jeździ. A jak nie ma, to jest spokój.
Jak pani rano wstaje, to pani wzrokiem ogarnia ten las taki już blisko granicy. Czy tam kto nie idzie, czy tam się nic nie dzieje.
Nie, nie. Nie. A czego tu się obawiać? Kogo się obawiać? Nawet na noc nie zamykam. No drzwi zamykam, owszem. Tak jak powinno się <laughs> w domu swoim, nie? Na samym początku, jak tu się tylko wszystko tu zaczęło, ja miałam tutaj 5 chłopaków. Normalni chłopcy, w pana wieku przykładowo. Zapukali do drzwi, nikt nawet nie otwierał klamki. Ja wyszłam. Słyszałam, że mięsa nie jedzą, no to nie dawałam mięsa. Dałam chleb, dałam po butelce wody i poszli. Warszawa.
No to pani odważna kobieta jest.
A czego się bać tutaj? No powie pan, czego się bać tu. Kury niech kradną, niech jedzą na zdrowie. O, tam chodzą. Tu trzeba... Swoich się może bać jak cudzych. Mówię panu na początku, samym tutaj było i wojsko, i policja, tu po łąkach wszędzie jeździli. Nie wiem, czy oni ganiali, czy oni zbierali, bo to i w nocy człowiek nie spał. Jak tobie świecą po okna, to pan śpisz? Drony puszczają często też. W nocy, w dzień. Jak wyjdę czasami, no kurki wieczorem zamykam, no to patrzę, światełko jakieś, no ale...
To dużo o pani wiedzą w takim razie.
Sikać nie chodzę na podwórko, to na pewno nie podejrzą. To, co się ogląda w telewizji, to jest dużo oszustwa. Nastraszą, nastraszą, a później turyści przykładowo nie chcą jechać, bo odmawiają, bo tutaj nie wiadomo, co się dzieje już. Jakby kogoś mordowali gdzieś na ulicy, czy co. Tu jest spokój, mówię, cisza. Niech jadą ludzie, niech sobie odpoczywają. Mój brat przed chwilą był teraz, jeżdżą na grzyby i kurki ozbierali. Teraz byli przed chwilką. Człowiek może sam siebie bardziej się boi jak kogoś. Sam sobie stracha nada.
To nie jest tak, że tylko u nas to się dzieje. Powiedzmy w Stanach Zjednoczonych, jak są uchodźcy z Meksyku, którzy przychodzą do Stanów, no to żołnierze wyciągają broń, strzelają i martwią się o swój kraj, prawda? Tutaj w momencie, kiedy żołnierze zostają ranni albo faktycznie coś się dzieje, że już dzieje się ludziom krzywda, no to reagujemy. A jeśli chodzi o takie życie na co dzień, to my nie odczuwamy jakiegoś tam negatywnego wpływu. Widać czasami tych uchodźców, widać dużo więcej wojska, no ale jakby oni robią swoją pracę, prawda? A jeśli chodzi o tych aktywistów, to bardzo proszę, proszę przyjąć takich sobie 20 do mieszkania, do domu, zobaczyć, czy się będą czuli bezpiecznie.
Prawdę mówiąc, w tym rozgardiaszu i przychodzą ludzie, którzy są terroryści.
Oni są już na samej granicy bezpośrednio, to taka jak jest miejscowość Opaka, czy tam inne takie, gdzie dotykają się do granicy.
Niech pan powie, ja do tej Opaki na przykład to będę w stanie dojechać, czy oni są w tej strefie, że tam się nie dojedzie?
Żadna miejscowość nie jest ujęta w strefie buforowej tej. Może ktoś tam zechce, bo tam też bardzo mało ludzi jest, Opaka.
Tutaj jedziemy, tu jedziemy, tu jedziemy.
A, dobra. Jest tablica, obszar objęty zakazem przebywania, wejście zabronione. No i co mam?
No ale wejście, a my jedziemy, także my wjeżdżamy. Zdziwiony jestem, proszę pani, że tutaj dużo takich psów, ale z drugiej strony nie dziwię się, bo trochę strach tutaj. Kiedyś psów też tutaj tak dużo było? Powie mi pani, jak się pani tutaj mieszka? Dzień dobry pani.
Wszystko jest w porządku, cisza, spokój, nikt nikomu nie zawadza, nikt nikomu nie przeszkadza.
Ale widok taki na mur trochę straszny i przykry, co?
No trochę z początku tak, ale już my się przyzwyczailiśmy do tego, że ten mur jest. No jak potrzebny, no to potrzebny.
A potrzebny?
No co zrobisz? No nie wiem, czy potrzebny, czy ja nie mogę się wypowiadać, czy on jest widocznie potrzebny, skoro postawili.
Bezpieczniej się pani czuje, jak jest ten mur?
Było bezpieczniej kiedyś i bezpieczniej jest teraz. Ja to nie widziałam nikogo, żeby ktoś tutaj chodził. A zresztą już czas najwyższy przyzwyczaić się do tego wszystkiego. Ja się tu urodziłam, ja tutaj mieszkam i to mi jest dobrze. I nic mi nie przeszkadza, czy wojsko, czy policja. Ja jestem jeszcze bardzo zadowolona, że oni przyjeżdżają, tutaj wszędzie nas pilnują, wszystko. A tak normalnie. Jak było, tak jest.
A psów tutaj w tej wsi takich potężnych, groźnych to zawsze było tyle? Ja jeszcze nie widziałem na podlaskiej wsi tyle psów, żeby było.
Wie pan co, że u nas w wiosce więcej psów niż ludzi? U każdego po dwa, po trzy. No. Na pewno takie pierwsze wrażenie to jest takie o, taka granica, taka ogrodzona. Bo kiedyś to nie było tego. Kiedyś normalnie wszędzie było można chodzić, tylko no tam nie. Słupy były, wszystko. Jak my dzieci byłyśmy, to tutaj wszędzie nie było lasu. Wszędzie to były pola, wszystko to się uprawiało.
No może teraz człowiek taki bardziej jest spokojny, bo to jest to wojsko, jest ta policja, taki pewniejszy siebie. Ktoś zawsze broni, ktoś zawsze pilnuje nas. Ale tak to. Wszyscy myślą, że jak Podlasie i tu my na samej granicy, bo każdy dzwoni i pyta się, ty się nie boisz tam mieszkać? Ja mówię, nie. A czego mam się bać? Ja jestem u siebie. Czego mam się bać? Przecież tutaj nie jest tak strasznie.
Tylko się martwię, czy dzieci przyjadą, czy wpuszczą, bo znowu będziemy jechać gdzieś do miasta, czy gdziekolwiek, to znowu będą nas sprawdzać i w samochody, i gdzie jedziesz. Nawet jak do domu Bożego jedziemy, to sprawdzają nas. Wracamy, z powrotem nas sprawdzają. No to jest śmiech. Ja wiem, oni mają swoją pracę, owszem. Czasami pytam, czy kawę zrobić, bo to pracują. Każdy ma swoją pracę. A my musimy swoje żyć.
Dobrze, że ta zapora jest na granicy. To trochę broni, ja się z tym zgadzam. To powinno tak być. Putin i Łukaszenka nasyłają na Polskę, żeby tutaj rozróbę narobić i koniec. No. A najgorzej nam tutaj przygranicznym jest. Ja nie mieszkam w Warszawie, ja bym się nie obawiała, czy w Krakowie. A my tu żyjemy, a ten Putin to...
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dobry pies, dobry. Dzień dobry.
Migranci, co przechodzą granicę, niby bardzo boją się psów. Słyszałem taką opinię, ci, co z nimi mieli do czynienia, że jak pies gdzieś szczeka, to już oni starają się omijać te posesje, żeby to nie mieć kontaktu z psami. Nie wiem, dlaczego tak oni wystraszeni, ci migranci.